Hej, witajcie, to jest kolejny kwagrans i chyba już drugi z Drive Cluba.
Cześć, cześć.
Nagrywamy go po to, żeby pokazać wam, jak wygląda e, dynamiczna zmiana pogody w Drive Clubie, czyli coś nowego, coś, co pojawiło się długo po premierze.
I coś, co powinno być na płycie w dniu premiery, nie ukrywajmy.
No tak, ale były różne problemy z serwerami, pewnie to głównie zaprzątało głowy twórców. E, jestem w trybie, jestem w trybie e, single event, to nie jest kariera, po to, żeby właśnie pokazać wam ten deszcz, żebym mógł go sobie ustawić.
Skjolden.
Ale jak gracie w karierze, no to możecie go sobie, to nie możecie go sobie ustawić, on tam się losowo pojawia.
Kurczę. Chciałbym mieszkać w Norwegii, żeby mieć takie nazwy miast, w których mieszkam. Jakieś Centrdeln.
No tak. <laughs> Wybierzmy zachmurzenie, bo tutaj właśnie jest ciekawa opcja. Możemy sobie wybrać, jak ma być e, zła ta pogoda.
W ogóle zaczynamy od Norwegii, żeby pokazać wam śnieg, bo później pokażemy wam planszę deszczową.
Śnieg. Mamy nadzieję, że będzie śnieg. Tak.
No i
Zobaczymy, czy będzie śnieg, czy będzie śnieg z deszczem, czy w ogóle jak to wygląda. To jest takie nasze pierwsze podejście. Zrobimy taką, zrobimy sztorm, po prostu zrobimy taką masakrę, zobaczymy, co się wydarzy.
gramy w ciągu dnia, bo pojeździliśmy trochę wcześniej, było dosyć mało widać w nocy, chociaż wyglądało dosyć spektakularnie, ale chcemy, żebyście zobaczyli te warunki pogodowe w całej glorii i chwale, bo wszyscy się nimi jarają, więc wydaje się, wydaje się, że jest na co popatrzeć, że akurat warunki pogodowe są jedną z fajniejszych rzeczy w tej grze.
Także sztorm i dynamiczna pogoda. No tak, ja widziałem screeny różne, jak ktoś po prostu sobie... O, jak to ładnie, ładnie wygląda. Ktoś sobie stawał i przyglądał się e, temu, jak te krople ściekają po karoserii. To naprawdę robi fajne wrażenie. Widzę, że timelapse jest na razy piętnaście, więc chyba szybko się zmieni nam pora dnia, bo to było randomowo i to chyba jest naj, najszybsza zmiana, zmiana czasu.
Ty tak ustawiłeś? Aha, randomowo. O kurcze.
Ale i tak myślę, że zobaczycie, jak, jak ten...
O, już się noc robi.
Jak ten też wygląda. Ja nie będę skipował specjalnie, bo tu fajnie, fajnie ta plansza będzie wyglądać e, właśnie od góry. Zobaczmy, może jakaś lawina będzie przy okazji.
Myślisz, że zaprogramowali lawiny w tle?
Dobra, skipnę jednak. Wow, no ja zwykle gram właśnie z, mm, z widokiem z kokpitu, bo jak, jakoś tak najbardziej jest chyba imersyjny, w cudzysłowie. I to fajnie wygląda, no zupełnie, no nie powiem, że inna gra, ale bardzo taki fajny dodatek. I faktycznie coś, co miało być na tej premierze. Mam nadzieję, że nie, nie będę się za bardzo rozbijał, bo też nie mam podzielnej uwagi, jak, e, jak gram.
No ja preferuję zwykle oglądać tyłek samochodu, więc możemy zerknąć.
Więc możemy też tak zrobić.
Kurczę, ale mm, jak pamiętam, że w pierwszym kwagransie narzekałem na tekstury, to jednak oświetlenie, na przykład jak odbija się po asfalcie, to trzeba pochwalić.
Jest fajne. I na przykład często jest tak, że...
No. Przestał padać śnieg, zwróćmy uwagę.
Tak, bo dałem dynamiczne, dynamiczną pogodę, więc zaraz może się rozpadać.
Oby, bo zaraz nagramy cały filmik w ogóle bez śniegu.
Ała! Ale widać jakieś pojedyncze krople na kamerze na przykład właśnie, jak jestem w takim, w takim widoku.
Mogę jeszcze sprawdzić inne.
Taka mała anegdotka, zawsze te takie...
Zobacz na karoserię, no fajnie to wygląda.
Mm, zawsze takie krople śniegu czy deszczu na kamerze w grach e, dają mi do myślenia i tak, kurczę, jadę samochodem, idzie mój bohater, czy z tyłu ktoś biegnie za nim z kamerą? Dlaczego one się pojawiają na kamerze? To jest fajne, ale takie...
Zobacz, patrz jak y, deszcz y, w górę leci po szybie.
O, wow.
Zauważyłeś?
Mhm. O, tak, tak, jak dynamicznie, dynamicznie krople ściekają, zależnie od tego, jak skręcasz.
I jak, jak in real life. Tak, dynamicznie, tak. To... Tego chyba nie było jeszcze wcześniej, <laughs> nie pamiętam, nie przypominam sobie.
Też nie pamiętam, żeby w jakiejś grze się pojawiło.
Zobacz, no skręcam w prawo, one lecą w lewo, skręcam w lewo, one lecą w prawo, no wszystko się zgadza.
Ekstra.
Myślę, że jakiś fizyk tutaj grzebał i konsultował e, ten dodatek, darmowy zresztą. Bo to jest dosyć duży update, nie wiem ile on waży, ale no trochę się go ściąga. Dobra, muszę kogoś wyminąć.
Wyobrażam sobie, jak siedział w takiej pozie myśliciela i tak, hmm, jak skręci w lewo, to w którą stronę popłyną?
Hmm, sprawdźmy.
<laughs>
Ale patrz, już się rozpadało i zobacz, jak to, jaki to jest efekt.
No, akurat y, z tego, że kamera jest zapchana...
Że to po prostu GoPro ktoś zawiesił jeszcze za samochodem <laughs> i ścieka.
Tak, GoPro, tak, tak. Na dronie chyba.
No. Tutaj już nie ma takich kropli, znaczy, a nie, no w sumie są, okej.
Są, są, są.
To jest też bardzo ładny widok, też widać te e, krople deszczu na karoserii. No ale myślę, że największa imersja jest w tym trybie, gdzie jeszcze widać te wycieraczki. Nie no, super. Wow. Tylko w tej grze chyba nie da się e, koziołkować. A chciałem zobaczyć wtedy, jak to wygląda.
Jak turlają się po szybie te wszystkie krople, nie?
Dobra. I zwróć uwagę, zwróć uwagę właśnie na kałużę.
O, ślizgasz się. Ej, w ogóle zaśnieżyło ziemię.
Yy, tak, i zwróć uwagę, że na przykład yy, o, zobacz na yy, drogę, która nie jest równa we, wszędzie i robią się takie kałuże.
Mm.
I jak nie wpadam, no to też e, tracę przyczepność. O, widzisz? Tam powe...
A weź jeszcze raz widok z tyłu. Bo zastanawiam się, kurczę, minęliśmy taki fajny fragment. Wydawało mi się, że tam były bardziej połacie śniegu troszeczkę niż kałuże, ale może to tylko...
Myślisz, że to jakoś tak wpływa jeszcze dodatkowo na trasę?
No widać, że driftujesz, nie wiem jak ty to czujesz jak jedziesz, ale widać, że driftujesz znacznie bardziej, e, znacznie bardziej bez kontroli swojej.
No, możliwe, tak, no. No na pewno nie, na pewno nie przypadkowo są te efekty pogodowe w grze, na pewno jakoś tam to wpływa.
A co się stanie, jak wpadniesz w zaspę po prawej? Odbijecie?
No nie, <laughs> nic się nie stanie.
O kurczę.
Tutaj gra niestety, wiesz, jest bardzo wyrozumiała dla nowicjuszy, jak wpadnie się w zaspę, to
Ale odbijesz, odbijesz się od zaspy, czy wbijesz się w nią?
odbije się jak, jak od jakiejś tekstury.
O kurczę. O kurczę.
Więc to jest akurat słabe, ale też zależało twórcom na, dy na dynamice, żeby to jakoś nie było dużo powracania na trasę, żeby po jakiejś kraksie można było wrócić do gry zawsze.
trzy na dziesięć. Armagedon, deszcz igieł.
Patrz, patrz jak to się robi. Ale nie no, ładnie to wygląda. Naprawdę myślę, że jak ktoś ma duży ekran w domu i sobie gra po tym update'cie, to to robi wrażenie jeszcze.
Wow.
I wieczorami też, bo odpaliliśmy wcześniej.
Już nic nie mów, bo zaraz kupię, pójdę i kupię czterdziestkę, bo gram na nieco mniejszym ekranie.
Także śnieg śniegiem, deszcz deszczem, ale to jak to wpływa na drogę właśnie, jak widać te kałuże i właśnie jak to widać w kokpicie, jak się gra, To to jest fenomenalne dla mnie. Jak te kropelki deszczu spływają.
Ten widok, e, ten widok taki poprzedni jeszcze, to kojarzy mi się e, o ten, ten jeszcze jeden.
Ten? A, ten.
O ten, tak jakby wyścig e, oglądał ten piesek z taką machającą się głową <laughs> z nad deski rozdzielczej.
O ten. <laughs> W sumie tak.
Jeszcze powinien tak się trząchać.
Powinno machać, powinno tak, powinno machać. Już się uspokoiła pogoda, ale wciąż pochmurnie. Powinna być taka omena mensa, wiesz, w prawym dolnym rogu. Zapowiadająca pogodę. Dobra. Także zaraz pewnie zrobimy takie cięcie po tym wyścigu i pokażemy wam, jak to wygląda na normalnej trasie, takiej zwykłej.
Kurczę, byłem mocno sceptyczny, ale tak po, po dodaniu tych e, warunków pogodowych mam ochotę pograć w Drive Cluba tylko po to, żeby popatrzeć na nie.
Tak, tak, ja też właśnie często odpalałem grę tylko po to, żeby sobie zagwarantować jakieś fajne widoczki. W tym roku nie ma dużo gier A A A samochodowych, jest Driveclub, jest The Crew, ale to są zgoła dwie różne, dwie różne pozy- pozycje.
No tak.
No, jestem drugi, no nie jest, nie jest źle. I teraz zrobimy takie magiczne cięcie. Nasz montażysta Kuba jakoś sobie z tym poradzi i pokażemy wam trasę normalną.
O tu. I jesteśmy z powrotem i będziemy jeździć po Kanadzie, bo jest ładnie zielono.
Jesteśmy z powrotem teraz. Tak, więc tu będzie padać, nie będzie żadnego... Yy, będzie padać deszcz, nie będzie padać śnieg.
Będzie padać deszcz. Spróbujmy trochę zmniejszyć może zachmurzenie. Niech pada mocno, tylko zmniejszy.
Cloudy?
No.
Dobra, ale dynamiczne, więc...
O kurczę, patrz jak fajnie reaguje woda w tle. Nie wiem, czy widzisz. Czy tak samo było w...
Sztorm!
przed tym patchem? Pamiętasz? Ty recenzowałeś grę.
Być... Znaczy podejrzewam, że pogoda wpływa na to, jak się zachowuje woda. Że jak jest pogoda sztormowa, no to jest sztorm.
Bo w takim razie to jest super ekstra. Mm. No to jedziemy.
Ale ja nie, nie, nie zwracam uwagi, jak wiesz, jak pędzisz, to jednak nie patrzę na takie niuanse, ale podejrzewam, że no ma to jakiś wpływ. Tak jak w, w real life.
Jedziesz, Malina.
Dobra.
Timelapse razy jeden, więc tym razem
Tak, nie będzie się zmieniać pora dnia za bardzo. No i zobaczymy. Ta sama fura, inna trasa. Zero śniegu. Nie no, ładnie to wygląda.
dużo deszczu. Mm. No go, go.
Z- zagrałbym w takie The Crew, jakby tak wyglądało właśnie, wiesz, to, to bym dał dziesięć na dziesięć.
Zagrałbym w jakąkolwiek inną grę z takimi warunkami pogodowymi.
Skyrim na przykład, o.
Niezależnie od gatunku tak naprawdę.
No i zobacz na ulicę, nie?
O kurczę.
Czekaj, tu będzie lepiej widać.
No, klasa.
I tutaj też tworzą się takie właśnie kałuże, bo nie wszystkie drogi są, są równe, to nie są Niemcy, to jest Kanada.
Bo cały czas boli mnie to, że to wyszło w patchu, a nie jest na płycie. Kurde.
No ja myślę, że to się odbije też na sprzedaży, bo każdy...
Bo sam wiesz, kiedyś o, odepną e, kabelek sieciowy od usług internetowych i gracze, którzy kupili grę w pudełku, będą mieli Drive Cluba gołego bez takich śliczności na ekranie. A warto, kurczę, no to jest duży Dla mnie selling point, jeśli chodzi o grafikę tej gry.
No... Duży plus. Mówię, no ja, ja dałem tej grze siedem na dziesięć, a gdyby to było od początku, te efekty pogodowe, to na pewno wpłynęłoby to pozytywnie na ocenę. Bo jednak naprawdę jest to wkręcające i to jest coś, co nie jest amator, po amatorsku zrobione. No widać, że tutaj sztab ludzi chyba ogarniał te efekty.
Być może to jest już ta nowa jakość e, nowej generacji konsol ósmej, na którą tak czekamy.
No widząc taki deszcz,
To, to taki pierwszy krok, wydaje się.
widząc taki deszcz, będziemy chcieli go zobaczyć jeszcze raz w jakiejś grze. Więc jak ktoś zaniży poprzeczkę, no to będzie słabo. Ja już wiem, jak wygląda fajny deszcz.
Tak, tak, jest, jest do czego piąć się, jest do czego próbować dorównać w tym momencie. Czekam na pierwszego R P G a, w którym coś takiego się pojawi, jako że lubię R P G.
Dobra. Patrz, jakieś pojedyncze krople deszczu. Jak będzie ich więcej, no to wycieraczka pewnie pyk, no.
Nice.
<laughs> Nie no, to jest fajne.
Nice.
Ale zaskoczyłem się tym, że właśnie te krople deszczu się zachowują na tej szybie tak bardzo dynamicznie.
O.
Nawet jak ktoś mnie puknie, to widzisz, to zaczyna się trząść wszystko. Super, super sprawa.
Ała.
Tym bardziej, że w tej grze nie da się rozbić szyby.
Właśnie szkoda. Powinien być jeszcze grat, który by rozbijał ci szybę i wpadał do środka.
Wiesz, może jest, może na jakiś...
Takie, wiesz, kule wielkości <laughs> piłek do tenisa.
To już hardcore. Nie, ale naprawdę jestem gotów przejść drugi raz ten tytuł, tylko dlatego, żeby właśnie poczuć, e, poczuć ten deszcz na własnej skórze, na własnej karoserii. Na tych samych trasach, na których już jeździłem. O, teraz się rozpadało na maksa. Wow. Dynamiczna pogoda na pewno jest fajna, jak się ustawi. Że...
Jeszcze gdyby był na przykład wiatr zaimplementowany, gdzie w tle zaczęłyby się machać drzewa od jakiegoś bardzo dużego wiatru, to już byłaby po prostu mind blowing.
No, to by było coś. Może w kolejnej, może w kolejnej aktualizacji.
Mój mózg by wybuchł, eksplodował.
Wiesz, to jest gra nastawiona głównie na sieciową zabawę, więc kto wie.
Więc będę w nią grał na singlu, jak to zawsze ja. Jako że nie jestem jakoś fanem rozgrywek sieciowych poza jakimiś tam sparingami w bijatyki.
Ale widzisz, zwykle gram z widokiem z kokpitu, ale jak jest deszcz, to lubię sobie ustawić z tyłu kamerkę, bo to wtedy wszystko fajnie, fajnie widać. No, także myślę, że będziemy powoli kończyć. Pokaza- pokazaliśmy wam, jak, jak wygląda śnieg w Drive Clubie, jak wygląda deszcz w Drive Clubie i to wszystko już w grze jest. Trzeba ściągnąć aktualizację,
Która trochę zajmuje, no bo dwa i pół giga to nie lada aktualizacja.
ale no opłaca się, tak?
Warto, absolutnie warto.
dwa i pół giga, żeby gra zmieniła się no w nie do poznania właściwie.
Z dobrej w lepszą.
Także no jest szansa, że powrócę do Drive Cluba, trochę sobie zakurzyłem ten tytuł na półce, ale, ale chyba powrócę do domu i będę w to grał.
I to tyle.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, usłyszenia.
Tak.